I witamy w Zagrajmy dalej w Alien Vendetta, kontynuacja mapy poprzedniej od momentu... No poprzedniego, <laughs> i tyle. Te szkielety tutaj zarzuty im były zabite już?
Mhm. Były, oczywiście, że były przez dziurę je zabijałem, nie?
Boż.
No to jakieś niedobitki, o których zapomnieliśmy.
No wiem, ale przyszło tu, co nie?
<laughs> Jabłko robiło, lewo, prawo się popatrzyło u mnie. Błyśnij to już jest dobra. No.
No, dobra.
Ich już nie było przecież. No i teraz to jest ten moment, od którego zaczynamy tak naprawdę.
No i apteczki to są.
No są, ale to nie o to chodzi. Ja kurwa dostałem tego strzała niepotrzebnie tutaj. To była kula z prawie 140 HP i 200 zbroi, tak? Podzieliłem się, kurde, no. Dobra, pusie.
Nie miałem wcale takiego stanu, jak z 40 HP i 200 zbroi.
Dobra, no już jest na strzała. Chciałem to przejść na jednym życiu, no trudno. Nie lubię tak przegrywać. Nikt nie lubi przegrywać. Idę z drugiej strony w takim razie.
Okej.
Tylko ostrożnie z rakietami. No jeszcze kawałek.
Podpala mnie.
Zabiję jedną pusię.
Nie wiem, gdzie on jest niestety.
Od strzała zginęła. Wreszcie. Kto?
Palacz.
Palacz jest we wieży, więc ciężko jest go wyciągnąć. O, otworzył pomieszczenie z kulami, wiesz gdzie? Pamiętasz na pewno.
No i mnie podbił w końcu.
Mhm.
Super demon tam chodzi.
4 kule dostępne. Niebieskie oczywiście. No, podpala mnie ten palacz. Czekaj, muszę się nim zająć, bo to jest niedobrze.
Wow.
Krowa chodzi na wolności. <laughs> Wyskoczyła na wolność.
No jak tak goluby się rozjuszą, to tam rakietami sypie, nie?
W razie czego widzę drugą niebieską zbroję ekstra, więc... Może ja wezmę pierwszy raz Goda i pobiegnę na te krówki też. Spróbuję.
Aha.
Bo jest w miarę czysto. No, tu jest ten God pierwszy. Sekretne pomieszczenie otwarte. No to jest cholernie ryzykowne. No cóż, to nie ryzykuje, nie pije szampana. Jeszcze tylko zabiję te... Tylko demony. Spoko, wyczyszczone. Jaki desynk w pysk dostałem. <laughs> Dobra, próbuję. Mam goda, jest. Dobra. Jedna krowa zabita.
Spoko.
Wracam szybko w teleport, bo się kończy god. Podbicie.
Kurwa, czuję no clipa, nieważne. Dobra. Kolejny god wziąłem. Idę czyścić. Idę czyścić.
Idę sobie kulę jedną wziąć niebieską.
Szybko. Skończyły się już gody. Idę zrobić
Albo i nie, bo wypuściłem właśnie ziemniaki.
potrójny lot miałem, <laughs> ale zginęła. Jest, dobrze. Idę atakować. Szybko, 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 bo się god skończy.
Idę po kulę niebieską.
Idź.
Trzeba dookoła niestety pójść, bo ziemniaki tam powychodziły i zblokowały.
Wyczyszczone jest bardzo dużo.
A!
Teraz zajmę się arkwalami. Powoli.
Sekret revealed.
Tak. Nie wchodź w lewy teleport czerwony, jak go znajdziesz. Ten taki, wiesz, podłużny.
Ten. Dobrze.
Ziemniaki to atakują. Zabite.
Jest limit na czaszki oczywiście.
Tak, tak, oczywiście, że tak. To by nie miało sensu żadnego.
No dobra, i tak są wszystkie w jednym miejscu, więc tak czy siak są groźne.
Przynajmniej nie narodzi więcej, bo tu lata jeszcze głupek.
No lata, lata.
Dobra, idę jeszcze powalczyć. Nawet sprawnie to idzie. Gdyby nie ta głupia śmierć, tak naprawdę idiotycznie zginąłem. Bardzo idiotycznie.
No nie żyje już powiedzmy, że 300, bo 100 doszło nowych.
No uciekłem spod noża teraz. Generalnie ja mam tak, że jak widzę 60 HP, to lecę po apteczkę, nawet jeżeli wiem, że przeżyję, bo...
No to teraz lecisz po apteczkę w tej chwili.
Tak, lecę po apteczkę, której <laughs> nigdzie tak nie ma, nie? A nie chcę, z kulę mogę się dopasić.
Jeszcze trochę jest apteczek.
Dopasię się teraz do 200.
Zabiłem Archvile.
No, teraz idę zabijać następne rywale. Palę się jednak. Podbicie, niestety. Kurde. Jest w niefortunnym miejscu. No.
Więcej ziemniaków.
Muszę go wyczaić, gdzie on jest. Tam jest. To jest... Dobra. Uzupełnienie do 200.
Ktoś strzela?
20 HP przez chwilę miałem. Tutaj, gdzie kurczaki są we wodzie, jest dużo apteczek.
<laughs>
No. Kurczaki. Ziemniaki. <laughs> Nie wiem nawet kto to wymyślił te kurczaki. <laughs> Nie.
Cybermarian? Chyba? No.
Może? Nie, nie wiem.
Tak, Cybermarian to był. Tak mi się wydaje przynajmniej.
To on ma takie pomysły? Dobra, kolejny archwal zabity. Jeszcze jest jeden. Idę po niego. Albo on po mnie.
Jest jednak dwóch arwali.
Dobrze, że jest dużo baterii, to można BF-ką siać. To woli.
Można. Później będzie potrzebna ta BFK.
To jeszcze baterii jest jeszcze milion.
Jest.
Wchodzę je wykorzystać.
No. Auto-aim go nie łapie, ale to jest spoiler. Ostatni argon jest. Wszyscy zostali prześwietleni.
Czeganowcy tam są.
No i to jest ten moment, o którym mówiłem, nie? Że to teraz już jest taki Luna Park troszkę. Spokojnie można to przejść w tej chwili.
No dobrze, no dobrze, no dobrze.
No i ta śmierć niepotrzebna i trochę mnie to wkurwiło, bo <laughs> nie lubię ginąć.
Ups.
No, pogryzły mnie pięknie. Pięknie mnie pogryzły. Przeliczyłem się. Myślałem, że tam już jest czysto na górze, a tam wyszło z podziemi pełno tych
Czeganowcy tam są z tymi...
zwierzątka mnie dojechały, pogryzły mnie strasznie.
Aha.
Ciach, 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 ciach. No.
Cik, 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 cik. Szkielety zabite. Jeszcze tylko jeden został.
Zobaczę, czy niebieska część jest otwarta już. Chyba jeszcze nie.
O kurde, jeszcze jeden.
Ostrożnie na górze.
No. Teraz rozumiem, że tutaj jest jakaś pułapka w tej wodzie niebieskiej. Tam jest kula.
Nie podchodź do tej wody na razie. Absolutnie.
Jabłka lecą.
Mhm.
Mam dużo rakiet.
O, to są te kakodemony tu przyszły.
Traktuję rakietą.
Trzeba je zabić szybko.
No mówię, mówię.
Jabłka to jabłka.
Jabłka to jabłka.
W części wodnistej są tutaj koło schodów. Ty jesteś chyba nade mną, tak?
No jestem tam na górze, no.
O. No to błyskamy.
Ziemniak z przekąsem oberwał.
No skończył się chain. Strasznie mało chaina jest w tym wadzie. Płata?
Co sobie wypłaciłem?
Może się wróci tam.
Zagrałem z tobą w kręgle.
Dobrze, spróbujmy się rzucić po tą niebieską zbroję. Obawiam się, że to SR tutaj, nie wiem, czy to zadziała. Uda się. Weź sobie druga niebieska jest twoja, zostawiłem ci. Trzeba się rozpędzić tam. Ten no-click to nie był taki cheat, tylko to był...
Zabiłem jabłko.
Jezus, tu rakieta przeleciała. <laughs>
To był cheat.
To był cheat, bo mi się nie chciało po prostu wracać do teleportu, no i tyle, no to był cheat. Tylko tu nikogo już nie ma. Wstrzymaj się na razie ze strzeleniem z bazuką w tej chwili.
Idę po ostatnią kulę.
To spadanie jest nudne, tak wiesz. No, no właśnie.
O kurwa.
Ziemia obrodziła pomidorami.
Młody pomidor. Pomidory z gruntu.
Dobrze, jest przycisk i on wypuści krówki, tak?
Chaingunowcy. Na razie nie rób nic. Schowaj się. Schowaj się. Znaczy nie musieliśmy ich wypuszczać, pogorszyliśmy sobie sprawę, no ale już dobra, no jest zabawa.
Ho. Tutaj coś jest? To jest teleport jakiś.
Można wyjść, można. No, uciekaj stąd.
Bateria. Tak mówisz?
Uciekaj stąd. Tak, uciekaj stąd.
Dobrze.
No. Tam jest jeszcze, no jeszcze ciekawiej się zrobiło.
O! Uuu. <laughs>
A ja teraz idę w tą część.
Dobrze. I co to dało? Aha.
Dobrze. No.
No.
Teraz tak. Ja wpadnę z błyskiem, ty wpadniesz z błyskiem. 3, 4. Wystarczy.
No nie mieli szans raczej.
Nie mieli. Niestety tutaj jest przycisk. Można je szybko pominąć, ale...
Tak jakieś mało wydania.
Mhm. Teraz, czekaj, nie idź na razie tam.
Jest tutaj winda.
Zobaczmy, czy jest niebieska... Nie, nie tą stronę. Zobaczmy, czy jest niebieska część otwarta już. Bo ja po prostu przytrzymam. W końcu to jest koop. Wolno nam. Gdzie to jest? Po drugiej stronie, tak? Jeszcze. Oh my god. No dobra.
No. No skupię.
No to... Proszę, tylko muszę być pewien, że stoję pod filarem. No, no chodź.
I teraz, dobrze, to teraz ja wchodzę.
Tak.
To się zaczyna otwierać.
Zbierz amunicję najpierw, tam jest. Zbierz ją, no.
Zbiorę, no całą wziąłem.
I przebiegaj.
I przebiegam. O, zablokował mnie.
Tak. I to jest jedyny moment, w którym można uciec, jak jest kolega, bo to powinno być zamknięte przez dobre 3 minuty. <laughs> No.
Tak.
Tam trzeba przetrwać, no ale...
No i tutaj ogólnie przejebane jest, chociaż dużo jest gatunków, to się będą biły między sobą, nie?
Nie. Tak, wystarczy latać w kółko i jest łatwo.
Też.
No,
Mało skuteczna ta BFG niestety, bo się rozbija na tych...
niestety nie można się też wycofać do tyłu z bazuką, bo ryzykownie jest.
No właśnie. Znaczy może by tak na uko zwalić, nie?
No można. Coś tam ściągnąłem.
Krzyżuję.
Krzyż. No dobra, próbuję też.
8 rakiet, 7 rakiet, 6, 5.
Ja mam dużo. 90.
Skończyły się.
Strzelaj chainem jak masz.
Nie podejdź za blisko, bo cię zgarnie jeszcze.
Nie podchodzę.
<laughs> Przeleciało jednak.
No.
35 HP, uzupełnienie. No, no. Ty.
Strzelił za tobą, uważaj.
Mhm. A ja już idę.
On jest napadany tak bardzo na ciebie, że nawet jak mu strzelam w plecy, to się nie obraca.
O, czaszka przeleciała jak fajnie. Powrót do teleportu.
Już tylko trzech żyje. Nie, czterech.
Już tylko czterech, dobrze. Zostawiłem trochę rakiet przy krówce tutaj na górze.
Nie mam w ogóle żadnej amunicji w tej chwili już.
No to się...
Mam tylko 134 naboje.
To ja się napchałem, więc idę do przodu, ale jeszcze będą kule, więc się spokojnie podzielę. Wracaj po prostu na spawn i rozglądnij się na górze. Tutaj możesz spać na te boczne półki, jest amunicja.
No to wszystko już. Dobra, tak czy siak musimy zrobić przerwę w tej chwili.
Okej.
Dobra, także będzie jeszcze trzecia część.
Dobrze.
No, okej.